Magazyn Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego, odcinek dziewiąty. Trzydziestolecie Muzeum Kultury Ludowej w Węgorzewie. Budowa infrastruktury uzdrowiskowej w Lidzbarku Warmińskim. Konferencja Zachowanie dziedzictwa kulturowego dzięki renowacji zamku w Kętrzynie wraz z jego otoczeniem. Arena Film Festiwal. Zaginione piękno. Tak ładnie to brzmi i tak jest, pozytywnie. W Węgorzewie obchodzono trzydziestolecie Muzeum Kultury Ludowej. Jubileuszowi towarzyszyła wystawa, zbiór pocztówek przedwojennego Węgorzewa.
Jest to kolekcja, którą w darze dostaliśmy od córek Gerharda Kibasa, z urodzenia węgorzewianina czy Węgoborczyka, Angerburczyka, który urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku i od siedemdziesiątego piątego roku kolekcjonował pocztówki ze swojego rodzinnego miasta i z, na mocy testamentu chciał, żeby te pocztówki wróciły do jego rodzinnego miasta. Także w dwa tysiące czternastym roku pan Gerhard zmarł i w dwa tysiące piętnastym ta kolekcja trafiła do naszego muzeum.
Do końca roku wystawa pochodząca z prywatnych zbiorów będzie dostępna do obejrzenia i to w odnowionym obiekcie muzeum, który również warto zobaczyć osobiście.
Budynek został przekazany, pochodzi on z początku ubiegłego wieku, natomiast po raz pierwszy przeszedł taki kapitalny remont. Do tej pory były tutaj mieszkania komunalne, natomiast dzisiaj już po remoncie sala wystawiennicza, pracownia kwiatów i u góry pokoje pracy dla muzealników.
Samorząd województwa wspiera każdą sferę odpowiedzialną za rozwój regionu i jego społeczeństwa.
W budżecie jest to około osiemdziesiąt milionów złotych, więc nie tylko bieżące utrzymanie, ale inwestowanie. Podobnie się dzieje w Elblągu, Centrum Światowid, również Teatr Aleksandra Sewruka, również Muzeum Warmii i Mazur w samym Olsztynie realizowane są projekty. Przygotowujemy się też do obchodów rocznicowych związanych z urodzinami Mikołaja Kopernika w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, więc z pewnością inwestujemy w kulturę, bo jest to naprawdę marka naszego regionu.
Życzymy kolejnych owocnych dekad placówce muzealnej, a innym z wytypowanych powodzenia w realizacji danych zadań.
Uroczyste przecięcie wstęgi otworzyło tężnie lidzbarskie, jedną z największych inwestycji realizowanych w Polsce północno-wschodniej. Jest to kolejny krok w dążeniu Lidzbarka Warmińskiego do uzyskania statusu uzdrowiska.
Wracamy do historii, do okresu międzywojennego, kiedy Lidzbark Warmiński jako Heisberg rósł, rósł gospodarczo, kulturalnie i mamy nadzieję, że dzięki właśnie jednemu z kierunków rozwoju miasta, jakim jest uzdrowisko, będziemy mogli dynamicznie nadal się rozwijać.
Historyczna stolica Warmii, położona w malowniczych dorzeczach Łyny i Symsarny, wraca na uzdrowiskową mapę Polski. Miasto wyróżnia się unikalnym morenowym ukształtowaniem terenu i zdrowotnym klimatem. Występują tu pokłady czystych wód termalnych i mineralnych, co w połączeniu z dziewiczą przyrodą i małą liczbą dużych zakładów przemysłowych nadaje miastu specjalne właściwości.
To jest bardzo dobra wiadomość, że dzisiaj otwieramy tężnię i że to będzie cały kompleks, bo to jest dla miasta, dla promocji miasta, dla tego, co tu się dzieje pod względem gospodarczym, ale i nie tylko, promocyjnym bardzo dobre posunięcie.
Nowe tężnie mają sześć metrów wysokości, około stu metrów długości. W ich górnej części znajduje się taras widokowy. Projekt kształtem nawiązuje do ślimaka, symbolu międzynarodowej sieci miast dobrego życia Cittaslow, której Lidzbark Warmiński jest członkiem od dwa tysiące szóstego roku. Inwestycja zasilana jest wodą solankową z odwiertu. Zbudowano również między innymi drogę dojazdową z parkingiem, plac zabaw i promenadę, a także uzbrojono tereny pod przyszłą zabudowę leczniczą, usługową i turystyczną. Całkowity koszt zakończonej inwestycji to około siedemnaście milionów złotych, z czego dziesięć milionów złotych to dofinansowanie z R P O Warmia i Mazury.
To nieduża kwota, ale dobrze wykorzystana. Wcześniej to był tylko Gołdap. Mówiło się też o Ameryce w pierwszym okresie programowania, ale w tym okresie programowania doszły jeszcze takie miasta właśnie jak Lidzbark Warmiński, Miłomłyn, jak również Górowo Iławeckie, więc przybywa nam tej sieci.
Kolejna inwestycja związana jest z budową samego uzdrowiska. Wkrótce ma zostać podpisana umowa na kolejny etap budowy infrastruktury uzdrowiskowej.
Region pięknieje, tym razem Kętrzyn.
Jeśli chodzi o Kętrzyn, to zawsze mówili, mówiło się Gierłoż i Święta Lipka. Mam nadzieję, że teraz będzie mówiło się Gierłoż, zabytki Kętrzyna i Święta Lipka.
To za sprawą renowacji zamku. Budowla gotycka pochodząca z drugiej połowy czternastego wieku została odnowiona. Teraz i znajdujące się tutaj muzeum będzie budziło jeszcze większe zainteresowanie.
Realizacja projektu Zachowanie dziedzictwa kulturowego dzięki renowacji zamku w Kętrzynie wraz z jego otoczeniem E, spowodowało rozwój przede wszystkim i możliwości e, of- rozwoju oferty wystawienniczej muzeum.
W obiekcie przed laty mieściły się między innymi browar, spichlerz, zbrojownia, kaplica, a także więzienie.
Jak widać, zamek zmienił oblicze, a co najważniejsze, został zabezpieczony pod względem technicznym. Utrzymanie tego zabytku jest strategiczne nie tylko dla miasta, ale dla całego regionu.
Kętrzyn zaskakuje, jak i inne miasta Warmii i Mazur. Mamy wakacje i urlopy. Odwiedźmy to, co nasze. Daleko piękna nie trzeba szukać.
Miłej atmosfery, wspaniałych doznań kulturalnych z wielkimi zaproszeniami na Warmię i Mazury. Wszystkiego dobrego.
Ukryty talent na czas odkryty dobrze rokuje na przyszłość.
Muzyka jest dla mnie wszystkim, żyję muzyką i nie wyobrażam sobie życia po prostu bez niej.
Tak to wyszło, bo moja ciocia gra w orkiestrze i mnie tak jak powiedziała, że jest właśnie taki casting, czy bym chciała wziąć udział, miałam pewne wątpliwości, ale na, i tak pomyślałam i się zgodziłam, nagrałam, wysłałam i się dostałam.
I dziewczynki wystąpiły. Komu w duszy gra nie pogardzi Arena Festival Film and Music. Pierwszy weekend lipca w Ostródzie rozpoczął się tak.
Dzisiaj musical, dzisiaj fantastyczna aura związana faktycznie z, muzy- z, z piosenkami filmowymi, a jutro e, Dom z papieru, e, piąta edycja serialu e, na Netflixie La Casa de Papel i muzyka, którą przywieźli do nas z Teneryfy Hiszpanie, a będzie to wspólnie wykonane z naszą orkiestrą, więc zapraszamy.
To, co jest ważne, dzieje się właśnie teraz, tutaj, na tej scenie. Wskrzeszamy magię, magię z tych okolic.
Kunszt wydarzenia nie da się nie docenić, pominąć, podobnie jak i zalety regionu.
Pokazujemy piękno naszego regionu, walory nasze krajobrazowe, turystyczne poprzez piękną muzykę. Odwiedzają nas liczni goście z całego regionu, ale przede wszystkim również z kraju, a nawet są goście z zagranicy, więc pokazujemy to, co najpiękniejsze, wspaniałe możliwości kultury, a piękną przyrodę, no i coraz lepszą infrastrukturę.
Choć tworzą prawa, sami je łamią, szukają prawdy, A ciągle kłamią.
Na Warmii i Mazurach powstało, patrząc na historię tego regionu powojenną, ponad sto filmów, więc my jesteśmy naprawdę bardzo silnym regionem filmowym, mamy ogromny potencjał.
Panie, panowie, wybitny kompozytor, dyrygent, jeden z najbardziej znanych Polaków na świecie, wielki muzyczny autorytet, maestro Jerzy Maksymiuk.
Mamy też bardzo dobrych muzyków. Filharmonia Warmińsko-Mazurska w Olsztynie skupia muzyczną elitę. Wywnioskować można z opinii.
Prowadzenie orkiestry, proszę Państwa, tak jak prowadzenie państwa. Z tym, że jeszcze trudniej, ponieważ nie wygrywa się nigdy z orkiestrą. To jest niemożliwe. Także, także muszą być tu, tu relacje niezwykle prawidłowe, ludzkie, a poza tym musi być rezultat artystyczny. Połączenie tego to jest jakaś wielka tajemnica.
Przy tym stole wigilijnym pęka serce.
Tajemnica i magia również Ostródzkiego Amfiteatru sprawia, że chce się tu być, stać częścią festiwalu.
Wzrok nie sięga na jezioro ciemne dno.
Już wypatrujmy szóstej edycji.
Moja miłość cię ożywi, znów połączy nas i będziemy tak szczęśliwi po tej stronie gwiazd.